Jesteśmy po meczu, w którym grały dwie Iskry, Iskra Szydłowo, Iskra Krajenka. Wynik wysoki, 11-2 dla miejscowych. A ze mną trener Iskry Krajenka, pan Damian Sudoł, i poproszę pana o komentarz do tego spotkania.
Ciężko cokolwiek po takim meczu powiedzieć tak naprawdę.
Wynik hokejowy, no ale zdarza się.
No zdarza się i zdarzyło się niestety nam dzisiaj. No mówię, ciężko, bo jeszcze jestem w szoku, ale no trzeba przyznać, że jednak no, Iskra, która gdzieś tam grała w tej czwartej lidze, widać, że ten trzon zespołu został, że jeszcze te nawyki zostały. My dzisiaj no, mocno okrojonym składzie, ale dostaliśmy no, sporą lekcję nauki dzisiaj.
Prezes Tesman narzekał, że właśnie jesteście osłabieni, ktoś nie przyjechał, że dużo zmian poprzedniego sezonu, bo przypomnijmy, w poprzednim sezonie trzecie miejsce, wysokie. Niewiele brakowało, tarliście się o awans.
No tak, zespół zajął trzecie miejsce w tamtym sezonie, natomiast no dzisiaj też nie chcemy zganiać tutaj na kadrę, no bo ciężko mi coś mówię powiedzieć, jestem w szoku, ale mieliśmy jakieś tam swoje założenia na ten mecz. W pierwszej połowie jeszcze jako tako to wyglądało, było 2-1 w szatni, jeszcze gdzieś tam się motywowaliśmy, natomiast no szybko stracone dwie bramki po przerwie gdzieś tam podcięły nam skrzydła i Iskra to już mocno wykorzystała.
Czytałem przed tym meczem dzisiejszym takie zapowiedzi, że to mecz na szczycie, że macie sposób na Iskrę Szydłowo, że wiecie, jak z nami grać i że jesteście spokojni o wynik.
No ciężko powiedzieć, że wiemy, jak z wami grać, bo tak naprawdę wygraliście gdzieś wyżej, my tutaj w klasie okręgowej. Natomiast no wiadomo, liczyliśmy gdzieś na to, że zespół Iskry będzie w przebudowie, być może to pojawi się jakaś...
No bo jest, faktycznie jest.
No właśnie, gdzieś tam...
Gro wróciło chłopaków tutaj z gminy miejscowych, no i też czasu potrzeba, podejrzewam, naszemu trenerowi, żeby to wszystko poukładać, żeby było jeszcze lepiej, bo no błędy też małe były, no ale to zaraz będę rozmawiał, mam nadzieję, z trenerem naszym, to powie, jak on to widzi.
No tak, no mówię, liczyliśmy gdzieś tam po cichu na tą przebudowę zespołu, natomiast no widać było jednak, że to zgranie, ten trzon jest i dyryguje nawet tymi nowo wprowadzonymi zawodnikami. U nas brakowało dzisiaj no, pewności siebie, liderów na boisku, chęci, takiej pewności, no mówię, no ciężko cokolwiek jeszcze więcej.
Wierzę, że pan wyciągnie wnioski, że będziecie punkty odbierać.
Myślę, że tak, jesteśmy przede wszystkim młodym zespołem na fali wznoszącej, także myślę, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej. Teraz się musimy pozbierać i zagrać dużo lepiej w następnym meczu.
Proszę pocieszyć chłopaków, bo ambicji im nie brakowało, grali do końca, niewiele brakowało, żeby jeszcze na koniec gola strzelili. Także charakter, duch walki pewnie to zaprocentuje, tego panu życzę i do zobaczenia na innych boiskach.
Dziękuję bardzo.